Nie wszyscy nasi politycy mają w głębokim poważaniu nasze bezpieczeństwo i nie udają, że na granicy wcale nie dzieje się nic złego. Są też tacy, którzy mają ambicje, żeby nam pomagać. Jednym z tych polityków jest Krzysztof Bosak, który zdecydował się osobiście pojechać na granicę, aby przeprowadzić interwencję. Podczas niej zdecydował się spotkać z przedstawicielami Straży Granicznej i zadać im kilka pytań.
Jesteśmy po dwugodzinnym spotkaniu w placówce Straży Granicznej, gdzie rozmawialiśmy z komendantem. Na część pytań uzyskaliśmy odpowiedź, całkiem wiele. Wydaje mi się, że komendanci nie spodziewali się, że będziemy mieli tyle pytań i chcieli tyle czasu poświęcić. Najbardziej fundamentalne pytanie, na które nie dostaliśmy odpowiedzi, to jest, ilu imigrantów z Niemiec jest przekazywanych przez stronę niemiecką do strony polskiej. Nie rozumiem, jak po tylu dniach trwania tego niepokoju, konfliktu społecznego można takiej informacji nie przekazać opinii publicznej. Odniosłem wrażenie, że po prostu funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy z nami rozmawiali, nie mieli zielonego światła z góry, żeby taką informację nam przekazać.